Jedziemy na Doctor Strange. I fajnie, że wreszcie mam jakiś taki fajny, swobodny, mamy jakiś taki fajny, lekki tytuł ze stajni Marvela, który nie zostawił nas jakiegoś takiego, jakiegoś takiego traumatycznego przeżycia, jak Wołyńczek, no trochę jak prosta historia o morderstwie. Doctor Strange. Na wstępie muszę powiedzieć, że kompletnie nie znam tej postaci. W ogóle nie jestem fanem komiksów. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest za postać. Wiem tylko jakby podstawy, czyli to, co, to, co widać z trailerów. W skrócie już można teraz mówić o fabule, może mogę teraz mówić o fabule, że jest to film o doktorze, o chirurgu, który w wyniku wypadku traci jakby traci władzę w rękach i w związku z tym pragnie zgłębić jakieś sztuki magiczne, które mu pozwolą tę władzę w rękach odzyskać. I właściwie tyle. Ja osobiście wiem, że jestem już trochę spóźniony z recenzją, bo premiera Doktor Strange'a miała miejsce wczoraj. Wiem, że dużo, dużo osób, dużo recenzentów już było na tej, pre, na tej premierze i opinie są różne. W gruncie rzeczy są pozytywne, w większości są pozytywne. Sfilmowani powiedzieli, że jest to film, który nie jest niezależny, broni się sam, nie jest jakby kontynuacją, nie musi być jakby pewną kontynuacją konwencji marvelowskiej. Ichabod powiedział, że jest to fajne rozszerzenie mitologii Marvela. Wojownicy kultury z kolei mieli troszeczkę inne zdanie, z, przynajmniej z tego, co pobieżnie słuchałem. E, raczej wypowiedzieli, wypowiadali się na, na temat tego filmu negatywnie, że jest to dziecinada, no tego typu rzeczy. E, no więc tak naprawdę opinie są różne, chociaż w większości są pozytywne. Osobiście ja nie przepadam za filmami Marvela. Dla mnie są one płaskie, jednowymiarowe, postaci są mało wyraziste, nie ma w nich nic takiego przykuwającego w jakiś sposób uwagę. Osobiście jestem fanem uniwersum ekranizacji, jakby nie było, niektórzy uważają, że kiepskich ekranizacji D C, ale staram się jechać na ten film z taką świeżą głową, to znaczy no, nie spodziewam się czegoś bardzo wybitnego, ale mam oczekiwania wobec tego filmu takie, że chcę, żeby ten film rzeczywiście był troszeczkę oderwany od tej konwencji marvelowskiej i chciałbym, żeby ten film pozytywnie mnie zaskoczył swoją niekonwencjonalnością, znaczy Wyjściem poza taki schemat komiksowy, a bardziej uderzeniem w taką stronę magiczną, właśnie no jak, jak, jak sam, sama tematyka filmu wskazuje, magiczną, może religijną, może mistyczną. Ja dojeżdżam już do kina, a ja nic nie powiedziałem o Doktorze Strange'u, no to jest w ogóle niesamowite. E, dobra, powiem tylko, powiem tylko tyle, że e, w ogóle chciałem nagrać krótszy vlog. Chciałem nagrać dziewięcio, może ośmiominutowy vlog, żeby bardziej się skupić na tych e, reakcjach po seansie, bo mi wielu e, znajomych zarzucało, no teraz będzie, że tylko znajomi oglądają mój vlog, e, wielu znajomych zarzucało mi, że strasznie długo gadam. Więc tylko chciałem jedną rzecz powiedzieć, że jestem absolutnym fanem talentu Benedicta Cumberbatcha. I, yy, i tyle. No i mam nadzieję, że rozwali ten film. Oczywiście też lubię Madsa Mikkelsena, który już w grudniu pojawi się w bardzo oczekiwanym przeze mnie Rogue One. Czekam na ten film z, niecier- z niecierpliwością. No ale dobra, dojeżdżam do kina, idę na Doctor Strange. Mam nadzieję, że będę się świetnie bawił. Idę na trzy D i to nie jest plus, to jest minus. No, ale nagram po seansie wrażenia. Postaram się jakoś w ogóle zmontować całość tego <laughs> przydługiego wstępu w jakiś, w jakąś formę przystępną, bo ja mam wrażenie, że, że po prostu umrzecie z nudów, bo miałem gadać o Doktorze Strange'u, a gadałem o jakichś komiksach. Dobra, dojeżdżam do kina, jadę szukać miejsca. Pozdrawiam Was, Pierniczek Was pozdrawia z samochodu. Do zobaczenia po seansie. No, moi drodzy, jesteśmy po seansie Doktora Strange'a i muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony z tego filmu, ponieważ jest to jak do tej pory najlepszy film Marvela, jaki widziałem. Najlepszy, najlepsza ekranizacja komiksu, <laughs> mimo że nie czytałem tego komiksu, e, najlepsza ekranizacja, jaką widziałem. Dlaczego? Ponieważ jest to film, tak jak zresztą można przypuszczać, jak można było przypuszczać od samego początku, który bardzo fajnie bawi się konwencją i pokazuje coś innego. No nie jest to już takie typowe ratowanie świata przed klasycznym złoczyńcą, tak jak to miało miejsce w poprzednich filmach Marvela. No tutaj ewidentnie, tak jak przypuszczałem, fabuła, film wykracza poza, poza taki klasyczny schemat.
I dotyka właśnie tych poziomów, które lubię, czyli poziomów mistyczności, poziomów religii. I to jest bardzo, bardzo fajne. I już wchodząc w szczegóły, film bardzo fajnie się ogląda, bardzo płynnie. To, na co należy zwrócić szczególną uwagę, to bardzo fajne wprowadzenie w postać doktora Strange'a, doktora Stephena Strange'a. Ten przeskok z jego takiego życia miejskiego już na tą taką właśnie płaszczyznę, powiedzmy, bycia superbohaterem, czy jakoś, czy jak to inaczej nazwać, no jest bardzo fajnie pokazana. Ba- bardzo przyjemnie się ogląda tą postać, bardzo fajnie widać ten kontrast, który się pojawia w niej, w tej postaci, kiedy zaczyna się zmieniać pod wpływem nauk, które podejmuje. Miałem takie wrażenie, że dzieje się może troszeczkę to zbyt szybko i, i tak troszeczkę po macoszemu. Czasem miałem wrażenie, jakbym oglądał troszeczkę Harry'ego Pottera, <laughs> takiego w wersji, w wersji dla dorosłych. Ale generalnie to, generalnie to bardzo nie przeszkadzało. To, na co jeszcze wracając do tej kwestii może samej realizacji, zanim przejdę do samych postaci, to ten film jest niesamowicie zrobiony pod kątem produkcyjnym, pod względem realizacji, pod względem efektów specjalnych, pod względem wizualnym. No po prostu ogląda się to z zapartym tchem. To jest niesamowite i, i niesamowite jest to, w jaki sposób komputer bawi się tutaj po prostu tą iluzją. Komputer, mam na myśli efekty specjalne, efekty komputerowe, które się bawią tutaj po prostu tym konwencją efektów specjalnych, pokazują ją w bardzo taki ciekawy, zróżnicowany sposób. Doctor Strange, który, który panuje nad czasem, to, to chyba nie będzie spoiler duży, no niesamowicie zostało to pokazane, niesamowicie zostało pokazane, w jaki sposób to kontroluje, niesamowicie też zostało pokazane, w jaki sposób jakby cała idea tej magii, której Doktor Strange się uczy, wciela się, materializuje się, czyli pokazuje się po prostu widzom na ekranie. Tutaj z trailera można było już wywnioskować, że efekty specjalne bardzo przypominają Incepcję i rzeczywiście miejscami jest to bardzo widoczne. Natomiast wydaje mi się, że tutaj Disney, Marvel Studio wybiło po prostu Doktora Strange'a na jeszcze jeden poziom wyżej i, i tak jak recenzenci to już opisywali, no naprawdę <laughs> Nolan mógłby się tutaj posiłkować tym, co, tym, co zostało tutaj zrobione, bo naprawdę wygląda to świetnie. Nie ma takiego przesytu, który był widoczny w Transformersach. Nie, jeśli Jeśli widzieliście to, mm, oglądając to w kinie, ja teraz byłem na seansie trzy D, jeśli widzieliście to w kinie, to po prostu tam miejscami tych szczegółów, tych detali było tak dużo, że nie, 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 nie byliśmy w stanie no jakby zobaczyć tych, tych szczegółów, które były niezmiernie istotne dla, dla widza, a tutaj to nie przeszkadza, nie ma tego przesytu. Ten pattern, pattern taki mm, miejski, który się tworzy z efektów specjalnych, mam tu na myśli konkretnie efekty specjalne związane z jakby projekcją miast czy przez tych adeptów sztuk magicznych, no po prostu wgniatają w fotel. I może tyle, tyle jeśli chodzi o sam poziom realizacyjny, który, jak mówię, jest świetnie, świetnie zrobiony. Przejdźmy może do detali związanych z jakby samym, samym filmem, samą ideą filmu. I rzeczywiście jest tak, że ten film odstaje. Ten film odstaje od innych filmów Marvela pod tym względem, że no wprowadza tako, taki, wprowadza takie, taką zabawę konwencją, jeśli chodzi o czas, jeśli chodzi o formę, jeśli chodzi o e, magię samą w sobie. Naprawdę bardzo fajnie to, to wygląda i nie ogląda się tego filmu właśnie tak jak taki e, film komiksowy. Nie czuć tego. Chociaż postaci, tak jak e, u Marvela to e, występuje i tak jak o tym mówiłem, e, jadąc na seans, postaci są płaskie. No, nie przykuwają, nie, nie, nie pociągają tak, tak mocno jak postaci D C w moim odczuciu. Natomiast w generalnym rozrachunku to wcale nie przeszkadza. To, co być może jest, bywa irytujące w większym, większej skali, to znaczy w większym natężeniu, to, to też troszeczkę ten żart, który on nie jest płytki, on nie jest ubogi, on jest fajny, no bywa naprawdę bardzo komiczny, ale czasem mam wrażenie, że było go za dużo, więc, no, ale to, ale to jest jakby domena Marvela, więc tutaj no jakby idąc na Doktora Strange'a wiedziałem, na co się porywam, tak? Wiedziałem, że tego będzie sporo. No i rzeczywiście było sporo, ale mówię, generalnie to nie, nie przeszkadza aż tak bardzo. To, na, to co szczególnie, szczególnie mi się spodobało, to tak jak mówię, ta zabawa konwencją. Naprawdę fajnie, fajnie, że to odstaje, fajnie, że Marvel idzie właśnie w troszeczkę innym kierunku i, i łączy właśnie takie elementy mistyczne, religijne z, z kwestiami Jakby no tych takich klasycznych herosów, którzy walczą o obronę ludzkości, to w Doktorze Strange'u też występuje. Doktor Strange oczywiście musi uratować całą ludzkość, no bo jak żeby inaczej, ale yy, tak jak mówię, no yy, fajnie to wygląda, ponieważ jest to odskocznia od takiego klasycznego schematu komiksowego. To, co jest wadą Doktora Strange'a i to, co odejmuje mu jeden punkt, bo inaczej byłby to film naprawdę bardzo dobry, albo dobry, z takim naciskiem, mocnym akcentem na dobry, to to, że zdecydowanie zbyt duży nacisk położono na wprowadzenie w postać Doktora Strange'a. I ja mam wrażenie, że zajęło to więcej niż połowę filmu. Wprowadzenie, powtarzam, zaznaczam, i to jest zdecydowanie za dużo. I przez to, że właśnie wprowadzenie zajmuje tyle czasu, to gdy przychodzi do już tej finalnej rywalizacji, no, która oczywiście ma miejsce, to ta rywalizacja no jakby traci swój impet. Mam wrażenie, że, że mogłoby jej nie być tak naprawdę, bo i tak, i tak samo ten czarny charakter grany przez Madsa Mikkelsena też gdzieś ginie. I nie jest tak, jak niektórzy mówią, że, że sama postać była zła. Jej po prostu było za mało. Ona po prostu była za mało, za, zbyt mało narysowana, żeby widzowie mogli się do niej jakoś z nią utożsamić, bądź odnieść się do niej w jakiś bardziej taki wnikliwy sposób. I to była wada. To jest bardzo duża wada tego filmu, że jego tempo jest nierównomierne. Tak jak mówię, zbyt duży nacisk położony został na pierwszą część filmu, czyli na wprowadzenie w postać Doktora Strange'a, które no, musiało być pokazane w dosyć szerokiej skali, ponieważ no, jest to postać, która wymagała tego. Ale w ogólnym rozrachunku Doctor Strange jest naprawdę dobrym filmem. I w skali pierniczka dałbym mu ocenę po prostu mocna, mocna czwóra, dobry, bo na to jak najbardziej zasługuje. Wybija się o jedną ocenę wyżej ponad filmy Marvela, które widziałem, Avengersów, Kapitana Amerykę i tak dalej. I fajnie, fajnie, bo myślałem, że zobaczę kolejny film Marvela, który nie zrobi na mnie wrażenia, a tu się okazało, że zobaczyłem film, który jest dla mnie najlepszym dziełem, najlepszym dziełem ze stajni e, tego studia. Także e, słuchajcie, bardzo dziękuję. Znowu nagrywam z samochodu e, i jeszcze to, jeszcze parę takich materiałów na pewno się ukaże w najbliższym czasie. Zapraszam Was do obejrzenia Doktora Strange'a w kinie. Warto wydać te pieniądze. Także ja jest, przychylam się do tych krytyków, do tych recenzentów, którzy mówią, że ten film jest ok. No i tyle. Trzymajcie się. Pozdrowienia z nocnej, ciemnej Warszawy.
I już jeśli chodzi o filmy Marvela, to bardzo mi się na przykład podobał pod tym względem Thor. E, mimo że on nie zebrał z, y, pozytywnych opinii, to jednak już właśnie przekraczał tą granicę komiksowości i wchodził w tą, w tą taką sferę właśnie mistyczności, religijności, która mi się podoba. I jakkolwiek, cokolwiek mówić o tym filmie, czy był dobry, czy był zły, no to właśnie to w nim mnie urzekło i mam nadzieję, że w Doktorze Strange będzie podobnie. W przypadku innych filmów Marvela to ja no, nie jestem w stanie dostrzec nic takiego wyjątkowego, co by przykuło moją uwagę, ale rozumiem jakby zafascynowanie wielu osób właśnie filmami z tej stajni, bo trzeba przyznać, że stoją na bardzo wysokim poziomie. Realizacyjnie, produkcyjnie, również marketingowo, przede wszystkim marketingowo. I to jest na pewno, na pewno bardzo fajne. Ja osobiście wolę, tak jak powiedziałem, stajnie D C, filmy ze stajni D C. Uwielbiam filmy Burtona, Batmany Burtona, ale też uwielbiam to, co Nolan zrobił z Batmanem, w jaki sposób zmienił jego konwencję. I wielu narzekało na to. Ja rozumiem pewne, pewne zastrzeżenia co do tego filmu, ale słuchajcie, generalnie rzecz biorąc, to ten Bat-, Batman tam jest rewelacyjny po prostu. I tak samo wielu, między innymi Ichabod, dość wyraźnie wyrażał swój sprzeciw wobec i Supermana, i Man of Steel, jak i właśnie nowego Batmana, zwłaszcza Batman versus Superman. I ja rozumiem, znowu powiem, że rozumiem jakby pewne zastrzeżenia co do tego filmu, ale słuchajcie, no psychologia, postać Batmana, jakkolwiek ma y, pewne wady właśnie u y, Snydera, y, to jednak widzimy cały czas ten taki progres postaci pod kątem psychologicznym, tak? Ta postać Batmana robi się coraz mroczniejsza, coraz bardziej ludzka i to jest, to jest fajne, to mi się bardzo podoba i to jest coś, czego brakuje w filmach Marvela. Jak się ogląda filmy Marvela, to ma się takie wrażenie, że ogląda się po prostu sfilmowaną kreskówkę. Tak, takie mam poczucie, jak oglądałem, pamiętam kiedyś kreskówkę X-Menów na Fox Kids, bardzo dawno temu, i potem obejrzałem ekranizację X-Menów, to miałem po prostu wrażenie, że nagle te postaci rysunkowe stały się, jakby zamieniły się po prostu rolami z aktorami, tak? I, i, i to był jedyny progres tego filmu. A w, w stajni D C Dzieje się coś innego. Wkraczamy w bardzo e, ciężką czasem, nastrojoną pewnymi problemami, mrocznymi problemami psychikę postaci e, superbohaterów. Jakkolwiek ona może być w wielu miejscach źle posklejana, jakkolwiek ona może być nie do końca dobrze zrobiona, tak? Finalnie to jednak mi się ten kierunek bardzo podoba. E, I idąc dalej, uważam, że Man of Steel był filmem dobrym. Uważam, że Batman versus Predator, mimo rzeczywiście paru swoich wad, i muszę powiedzieć, że oglądałem go na e, raty, bo nie dałem rady za, za jednym razem, może to świadczyć o tym, że film no, ma, ma spore wady, był również filmem dobrym. I mam na myśli to, że wciągnął mnie, wciągnął mnie swoją taką właśnie niekonwencjonalnością i niektórzy mówią, że to jest, że to jest y, źle napisany film, źle stworzony film, ale mnie jakoś to tak bardzo nie, nie, nie obeszło. Oglądałem wersję reżyserską yy, i też mnie wciągnął, tak? I to było w nim fajne. No dobra, ale troszeczkę, yy, troszeczkę rzeczywiście zboczyłem <laughs> z głównego tematu. Chciałem tylko na zakończenie powiedzieć, ja generalnie nie jestem człowiekiem, który lubi komiksy, yy, więc do filmów komiksowych mam specyficzne podejście. Yy, ale gdybym miał wskazywać filmy komiksowe, które wybiły się ponad ten poziom, poziom taki, no dla mnie pewnej takiej nijakości może, może nawet Marvela i, i pewnej takiej dobrej, jakby dobrej, dobrego przedstawienia komiksu, ale też niezbyt takiego dobrego, takiego jakbym chciał, to gdybym miał wskazać takie filmy, które się wybijają ponad te dwie rzeczy, to byłyby dwa filmy. Po pierwsze Watchmeni, a po drugie Unbreakable, tego reżysera od Szóstego Zmysłu, M. Night Shyamalan, nigdy nie jestem w stanie wypowiedzieć jego nazwiska. Dlaczego te filmy są nie, dlaczego te filmy tak przyciągają moją uwagę? Bo łamią konwencję. Watchmeni, no, sam, samo intro do tego filmu po prostu mnie tak fascynuje, tak poraża swoim pięknem, że no, świetnie się to ogląda. Ten Bob Dylan tam w tle, który leci, no jest rewelacyjny, ten montaż też jest świetny, postaci są niesamowicie wyraziste. Rorschach przecież to jest coś niesamowitego. Nie, nie, naprawdę psychologia tej postaci jest bardzo, bardzo wciągająca. A drugi film, Unbreakable, e, bardzo duży plus za to właśnie, że też zła-, łamie tą konwencję, konwencję komiksową i przedstawia ją w zupełnie innym świetle, tak? Przedstawia ją w świetle takiego ciągłej rywalizacji ludzi e, i jakby zbliża tę rywalizację ludzi dobrych i ludzi złych do klasycznego obrazu komiksowego, klasycznego przerysowania postaci e, komiksu. I to jest świetne.